Pierwszy legalny test kebaba w Berlinie. Witam serdecznie z tej strony OliTroli. A dzisiaj robimy pierwszy legitny test kebaba in the Berlin. Nie, nie wiem, co to będzie za kebab. Pierwszy lepszy, randomowy. Mam nadzieję, że będzie dobry. Wezmę sobie tylko kabel i powerbanka. Możemy iść. Jesteśmy na kepsie. Ja zamówiłem durum doner. Rozładowywuje mi się kamera. Dobra, tak wygląda doner. Będę go jeść teraz. Ziomek w ogóle, który to robi, zarąbiście to robią wszystko. Jesteśmy pod sklepem Barta, pod Soto Store. Wiem, że nie widać, ale chcę wejść do środka. Podjechaliśmy do Berlina, podjechaliśmy do sklepu Barta e, i kurczę, no trudno by było go nie odwiedzić, a ponieważ kurczę, chciałem też to zobaczyć, bo jest dosłownie trzydzieści metrów od sklepu Supa, to stwierdziłem, że go zobaczymy. Zobaczymy, co jest w środku. Wchodzimy. Midi niestety jakimś fanem nie jestem, ale widzę, jest to naprawdę dużo fajnych marek. W ogóle fajnie, że to jest sklep bardziej, a nie, a nie to tak jak wcześniej. Muzeum. Muzeum też było spoko, ale fajnie, że jest sklep. Ostatnio widziałem te, te maksy w Złotych Tarasach, w Footlockerze i bardzo mi się spodobały. I kurczę, są tutaj u Barta w sklepie dostępne. Są naprawdę mega, bo kurczę, no nie oszukujmy się, przypominają off-white'y, off-white'y, które ja miałem. Naprawdę spoko parka, ta jak i ta. Jedyne, co mi się nie podoba, to ta podeszwa taka zepsuta. I w ogóle są chyba taniej niż w Footlockerze, tego co widzę. Ej, jesteśmy w sklepie Supa. Nie mogę nagrywać y, obsługi, ale mogę nagrywać rzeczy. Dostałem właśnie naklejki. Naklejki, kurczę, dostałem. Ale dobra, to ja nagram wam, jak to wygląda, bo nie pozwalała ochrona z zewnątrz, ale mogę nagrywać siebie. E, nie mogę na, na, nagrywać dużo, ale nagram, co się da.
Kurczę. Niesamowite doznanie. Yo, dostałem tyle naklejek supa. Niesamowite, serio. Ja nie wiem, kiedy ostatnio się tak jarałem, serio. Pierwszy raz tak blisko w ogóle dotykam nowych sup, tisów supa. Mega się jaram, bo jak wiecie, od, no od zawsze, no. Coś od zawsze. Ja jestem fanem Supreme od kiedy powstało, czyli od dwa tysiące szesnastego roku. Kurczę, jakby to nie był fioletowy.
Pokaż.
Ta jest fajna, ale pięćdziesiąt dolków.
Ile to kosztuje? Nie. Ta jest fajna.
Na sale'u są.
Oliwier, możemy albo tak.
No.
Oli.
Yes, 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 but in the shopping man told us we can record.
Who told you?
Man in the, the jacket.
Which jacket?
This guy, this, uh, behind the desk.
This guy doesn't even work here. No. No, no.
He told us, uh,
No. Okay, no problem. Put the camera away. What what they say no. What I say, I said no.
okay, but we handle us this
I come here again and you are recording, you're going out.
Yes, yes, yes. Szybkie info, bo trochę zamuliłem. Byłem tak podjarany, że byłem w sklepie Supreme, że nawet wam nie pokazałem, co kupiłem. Jest to taka przypinka. Po prostu chciałem małą pamiątkę. Nic mi się na tyle nie podobało, żeby to kupować za trzy stówy plus, więc kupiłem taką mini przypinkę za chyba za pięć dych mi wyszła. Ej, doszliśmy do jakiejś takiej śmiesznej iglicy. I teraz, zgadnijcie, co teraz mogą zrobić? Ja już nie. Nastolatkowie, którzy są sami, zbliża się wieczór. Idziemy do Kauflandu kupić alkohol. Dokładnie to idziemy zrobić. Uwaga, ja wam coś pokażę, bo to mnie niesamowicie zdziwiło. Wino, alkohol free. Niesamowite. Ludzie robią takie rzeczy tutaj.
To nie jest Polska i tu nie ma e, alkoholików.
A to jest, a to jest na przykład wino, alkohol z. Właśnie przyjechało cztery. Dobra, ale szukamy dalej.
To jak to nie.
Znaleźliśmy regały z alkoholami, więc fajnie. Patrzcie, tu jest Jager, który ma normalnie na sobie, nie wiem czy to widać, naszywkę na ubranie. Mega spoko akcja, fajna pamiąteczka. I kosztuje sześćdziesiąt dwa złote około. Czekolada Jacka Danielsa. Ja się jaram tym, bo nie ma czegoś takiego w Polsce. Dobra, zawsze chciałem to kupić i to znalazłem. I to kupuję. Jest to za pięć czterdzieści dziewięć i to też wziąłem i to jest za jakieś pięć złotych.
To ja idę coś dobre.
Mega, mega fajne rozwiązanie moim zdaniem. I że kurczę, jest sobie zjazd po schodach i można kupować po, po drodze rzeczy, wybierać. Są tu jakieś, wiecie, beef jerky, jerky, jakiś cereal, coś, jakiś popcorn.
Fajny sklep marketingowy akurat, szczerze mówiąc.
To mocno chyba oddziałuje na psychikę, bo to jest taki instant grab, co nie? Nie możesz się zastanowić, co chcesz wziąć.
No, nie?
To tak, tryb, grabujesz i już. Jest godzina, która jest godzina, kochanie? pięćdziesiąt cztery, czyli, czyli, czyli prawie pierwsza.
pięćdziesiąt cztery po północy.
Idziemy do, do Maka, spróbować McRiba i jakiegoś innego burgera, bo kurczę, no chciałem spróbować tych niemieckich burgerów. Pierwszy raz wchodzimy do metra w Niemczech. Serio, w takie brzydkie strasznie to metro jest.
W Polsce jest ładniejsze.
Nic tu nie ma tak naprawdę.
Myślałem, że będzie takie bardziej wow, a to jest takie bardziej...
Eh.
Nie, nie wiem, czy to widzicie, ale tam jest... Nie wiem, co to jest, ale to jest jakaś ambasada. To wygląda jak jakaś ambasada, jakiś zamek. Idziemy do, idziemy do McDonalda i mam nadzieję, że McRib będzie dobry. Jesteśmy teraz na dworcu, z którego wychodziliśmy, ale z drugiej strony. Jest on niesamowicie piękny. Berlin, Hau, Ty, Bach, Ino. I wchodzimy teraz do środka. Nie skończy mi się to podobać, jest to niesamowite. Patrzcie, jak tu ładnie wygląda. Ale schodzimy do McDonalda, bo bardzo chciałbym spróbować McRib. Sprzedają tam tlen O dwa. Ten dworzec jest na innym poziomie. Jezu, jaki wielki. Dobra, mamy ten i zamawiamy. Highlights. Zobaczmy coś z highlights. Ja bym chciał Grand B B Q Cheese spróbować. Jest milkshake Oreo, stary. Jakie to są za te rzeczy w tym maku. Ja p***le. M C Riba wezmę. Wygląda niesamowicie i bardzo go chcę. Niech będzie. Ja chcę go spróbować. Grand B B Q Cheese, McRib i Rainbow Donut bierzemy. Kosztuje dwanaście. Cyk. Do dupy jest to, że trzeba zapłacić za kibel dodatkowo w maku. To jest mój deser. Najpierw burgera zjemy. Ju. Patrzcie, jakiego mam kotleta.
Bo może
Mm, mięsko myślę mak- McDonaldowe.
To może patrz, ja mam surowy ser w środku.
Ja też, ale jest barbecue tutaj. Dobra, spróbuj.
ostrości, ale mmm, serek, ostrawy trochę. Mam rany w buzi, a ty mi dajesz ostre do jedzenia.
Dobrze, że nie daj ci jakiegoś drinka, nie chcę robić tam dziwnych akcji.
Nie chcesz.
A ile ty masz lat?
siedemnaście.
No właśnie, burger tylko totalnie jak nie McDonald's. McRib, czyli coś, na co najbardziej czekałem.
Ulala.
Yo. Dobra, nie wygląda oczywiście tak jak na zdjęciach, bo to jest niemożliwe, ale spróbujmy. O.
Dobre, nie?
Najlepsza kanapka w McDonaldzie, przysięgam. Ten McRib oddaje mega, mega banks. Jeszcze kręcone frytunie. Niesamowite przeżycie. McRib, tutaj ten smash burger McDonaldowski. Smash burger to trochę pic na wodę, ale McRib. Każdy, kto ma opcję spróbować McRiba, polecam. Donut z Maca. Trzy. Ogólnie McRib dziesięć na dziesięć, smash burger osiem na dziesięć, donut może trzy na dziesięć, ale serio podobało mi się mega. I teraz wychodzimy. Jesteśmy przy bramie brandenburskiej, która jest tam i no kur... robi wrażenie. Serio to niesamowicie wygląda, brama jest naprawdę kurczę kolosalna. Podejdę pod samą bramę i wam pokażę, jakie to jest ogromne. Wow, ej, dotknę pierwszy raz bramy brandenburskiej sam. To jest serio duże, ładne i majestatyczne. Wow. Przed chwilą podszedłem do policjantów, ponieważ stwierdziłem, kurczę, co ja się będę tutaj bać, z kimś porozmawiać, porozmawiam. Podszedłem do policjanta i powiedziałem, tutaj jestem z Polski i mega się zastanawiam, jak to jest u was, ponieważ w Polsce strasznie nas ganiają za na przykład alkohol na mieście i czy u was można tak chodzić na przykład z otwartym piwem i tak dalej. I on mówi, pewnie, otwieraj piwo, pij przy mnie. Co prawda nie piję piwa, ale to wiecie, był tylko przykład. To było niesamowite. Takie podróże Rozmowy tutaj z tubylcami są naprawdę bardzo kształcące i teraz dopiero zrozumiałem stwierdzenie, że podróże kształcą. Nie same podróże, tylko wasze interakcje tutaj z ludźmi, którzy tu mieszkają, interakcje wasze ze środowiskiem. To was kształci właśnie i bardzo chciałbym polecić każdemu, kto ma taką możliwość, żeby podróżował tyle, ile się da i wyciągał jak najwięcej się da z takich podróży. Zapytałem się pana policjanta, czemu tutaj jest tak, że te światła działają sekundę. W Polsce to mamy tak, że to parę minut świeci. On powiedział, to jest Berlin, chłopcze, to jest Berlin. Fajnie, że pojechaliśmy na taki spontaniczny wyjazd, bo jest to niesamowite. Co jest grane? Tu jest sklep z merchem sygnalizacji świetlnej. Są tutaj jakieś pocztówki sygnalizacji świetlnej, czapki, kurczę, balony nawet sygnalizacji świetlnej. O co w ogóle z tym chodzi? Co to jest w ogóle za miejsce? Naprawdę, patrz, to są ludziki sygnalizacji miejskiej, jakieś kurczę lampy, piwa, piwa sygnalizacji. Co jest grane? Piwa sygnalizacji miejskiej tu są. Wow, co to w ogóle jest? T-shirty sygnalizacji miejskiej, co jest grane? Wow! Co w ogóle niepojęte to jest dla mnie, patrzcie. Cały sklep z ludzikami sygnalizacji miejskiej. Wzięliśmy sobie hulajnogę, proszę bardzo, jedną, drugą.
Ja ciebie mogę nagrać, bo masz zeza.
Nie mam zeza, jest git.
Masz zeza.
Jest wszystko git. No i jedziemy teraz do hotelu. Widzieliśmy dużo rzeczy, pochodziliśmy sobie, poprzeglądaliśmy wszystko. Zaplanowaliśmy parę rzeczy na jutro, <laughs> ponieważ nie ma pociągów na dzisiaj. Dowiedzieliśmy tego, się tego, jak wychodziliśmy z Maka. Dobra, już wróciłem do pokoju, jestem maksymalnie padnięty, jest godzina, jest godzina trzecia pięćdziesiąt jeden i jesteśmy już w domu. Idziemy spać, pobudka o dziewiątej trzydzieści może. Dobranoc.